The reptiles are growing restless. I will end you. I will find you. I shall return.
XD.
Potential satisfaction guaranteed.
Czemu ciągle Mam pomysł. Jakby co, to wpadajcie do mojego klubu Eluwina. Tam są gracze z mojego teamu. Możecie sobie miło pograć. Tutaj ze mną, z Rokiem, z Deoksysem. Tych, to rzadko widuję. Z tym grałem jakiś pół miesiąca, miesiąc temu, więc bardzo polecam wpadać do mojego klubu Najlepszy z Najlepszych. I pamiętacie, jak na swoim kanale MaxPik, czyli teraz nazywa się Młody Dziczek, że on do prograczy należy, że to jest swój klub. I teraz do jakiegoś innego. Pro Gaming Słucha. Co to w ogóle jest? Dobra, już nie komentując, to ja się wyciszam. Tik! I gramy.
You can't make me!
Albo, jakby co, to ja stworzyłem nową mapę. Swoją mapę. Walka o moc. I wam ją teraz pokażę. Jakiego zadymiarza by wybrać? Nie, tu potrzebne jest jakąś dużą ilością życia i na daleko. Ile ma dalej mój życia? Może być.
Może być. I tą mapę sam stworzyłem, więc jak możecie, to wpadajcie sobie, grajcie na niej. Od razu szybko się chcę dostać tutaj do Power Cube'ów. O nie, tutaj bot się respawnuje. Zapomniałem, że tutaj bot się spawni. A ja wlazłem na środek. To gdzie jest? Dokładnie. I dzisiaj będziemy po prostu za jakieś kilka minut grać na mojej mapie, którą sam stworzyłem. Możecie wpadać.
Totally legit pirate over here.
Tutaj gdzieś jest wejście. Jest przyszybszenie, więc mogę mu uciec. O, miałem rację, że tutaj sobie tutaj się wkraść, bo tutaj jest leczenie. Ktoś się wkradł do Power Cube. Kto to? Peniwise. No i zginąłem. Ale było blisko. Teraz sobie normalnie tak pogramy. Ja mam tego skina kozackiego. Mam kupiony karnet zadymiarski, już wiecie, na odcinku kupowałem. To lecimy.
Yo ho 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 ho!
Niedługo może będzie odcinek, ile wydałem gemów w Brawl Starsie. Jest tutaj El Primo. Dojedziemy typka. Nie. I zginąłem.
Yo ho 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 ho! I am not sorry.
Sweet sound!
Ja może robimy teraz takiego challenge'a, że będę grał na postaci, w której mam najlepsze skiny.
You totally deserve that.
Od trzeciego miejsca do najlepszego. Dla mnie na trzecim miejscu z moich skinów Ląduje niespodziewanie, ale Jackie. Tak, budownik Jackie. Czy jak ona tam? Bo to jest nie Jackie, tylko Michael Jackson. Dobra, ja już nie przedłużając, to
Out of my way, jabroni!
jak jeszcze tego nie robicie, zostawcie suba i dzwona, bo jak będzie 25 tysięcy, to kolejny rap wlatuje. Mam już 20 subów, to wleciał rap, więc wiecie, gdzie mieliście czas do końca czerwca. Wbiliście, to zgoda, ale
Hashtag I'm so gonna win everything.
teraz te 25 subów będzie trochę łatwiej, trudniej, bo do końca lipca, znaczy nie do końca lipca, tylko do takiego jednego dnia specjalnego, do odcinka specjalnego, który nastąpi 20 lipca.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Jeszcze wam nie będę mówił, co to jest, ale będzie to coś grubego.
Hashtag I'm so gonna win everything.
To napiszcie w komentarzu, jaką grę mam zagrać i na pewno nie zagram w tą głupią grę, która podaje się za polską. A może to jest polska gra? XD, ale jakby to była polska gra, to co Polacy najlepszego zrobili? Ja bym rozumiał, jakby to się tymi klejnotami strzelało, ale to się je układa. To jest nienormalne.
Hashtag I'm so gonna win
Nie, nienormalne, ja nigdy z taką grą się nie spotkałem po prostu. Sorry, jak to jest polska gra, ale naprawdę ta gra jest dla mnie dziwna i głupia trochę. Ale dobra, może mnie zagrać, mogę zagrać w Rise. Tak to wiecie, jak się nazywa w Brawl Starsie. Więc możecie mnie zaprosić po prostu i pogramy. Teraz drugim najlepszym moim skinem dla mnie jest Gene. Jest to Gene, taki piracki, a na samym końcu, na pierwszym miejscu, już chyba każdy się domyśla. Każdy, kto ogląda mój odcinek raz za razem, każdy, dosłownie każdy, już na pewno wie, jaki to będzie skin. Ja wam nie mówię, ale pewnie część z was się domyśliło.
Jaki to będzie skin. I pamiętajcie o subskrypcji, bo jak dobijemy... Co? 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 Przecież tam kruk kampił, mogłem go dobić. Pan ze mnie. Nie ma go już. Pewnie tam będzie. O nie! O nie! Ujemne IQ mnie zabiło! Wiecie, dlaczego mówię na Edgara ujemne IQ? Bo zawsze się nim ginie. Bo Edgar myśli, że jest taki pewny, wszystkich pokona, a podchodzi pod Penny, zabije i taki ujemne IQ. I teraz każdy się spodziewał tego pewnie tego Surfera KR, czyli mojego najlepszego dla mnie skina. Ja nie wiem, czy tego skina będziemy liczyć
Reality is my game.
w tych, liczyć, że za tych, że za tyle domów, ile karnet zadymiarski, czy po prostu, że on był darmowy. Nie wiem, ale niedługo będę miał pana Baza. A wiecie, to jest to? To albo jest łapa dinozaura, albo ktoś powiedział, że to może być nowa skrzynka, łapo skrzynka. I niedługo wejdzie gif, tak? No to ja się z wami żegnam. I będzie pewno odcinek, gdzie będę wbijał gifa. Ale nie, grifa chyba, no. Pa!